Brudne ślady na szybie? Teraz są nowe nasączone ściereczki Cif. Doskonale czyszczą szklane powierzchnie. Szybko i wygodnie. Nie pozostawiają smug. Plamy? Łatwo przyszło, łatwo poszło. Cif, ponieważ twój dom jest do mieszkania, a nie do sprzątania.
Truskawka? Wanilia? Czekolada? O, Cheetos! Sweetos? Smak słodkiej przygody. Cheetos Sweetos.
Dzięki lepszej pielęgnacji to ja jestem prawdziwym zwycięzcą. Balsam po goleniu Nivea for Men sprawia, że moja skóra jest nawilżona i idealnie gładka. Dlatego tak trudno mi się oprzeć. Nivea for Men. Właśnie takiej pielęgnacji potrzebuje mężczyzna.
Wilmo, wróciłem. Spójrz tylko na niego, pijany jak skunksozaurus. Któregoś dnia zostanę kimś. Witamy na pokładzie. Nie przeszkadzam? Moja sekretarka osobista.
Upadki i wzloty Freda Flintstona oraz przygody jego rodziny i przyjaciół w filmie Flintstonowie. Już w Wigilię o 19:00. Ta pani chyba nie jest miłośniczką zwierząt. Na szczęście prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Przekona się o tym ten sympatyczny kundelek.
Uśpimy go w poniedziałek. Jeden z nas wpadł w kłopoty i potrzebuje pomocy.
Mali tropiciele ruszają z odsieczą już w poniedziałek 24 grudnia o 14:50.